Witam wszystkich. Tak jak po tytule, to tak. Chcę sobie wbić Mastera przynajmniej. Albo Mastera, legendę. Mastera jeszcze bardziej, ale legendę było pierwsze wbić. Wbiłem już mityka, jak widać mam tutaj zieloną kreskę, ticket takie. Ale spadłem niestety i spadłem na momenta trójkę i jak wygramy jedną grę albo dwie, no to właśnie będziemy mieć od nowa tego mityka. Również zapraszam do naszego klubu, jest 16 osób, 288 780 osób, pucharków. Ostatnia osoba jest wywalana, nie licząc Benio, czyli mojego kolegi. Nie licząc jeszcze Diego, czyli dowódcy, czyli też mojego kolegi i mojego brata. Tak, to ostatni ludzie są wywalani, ale dopiero jak będzie z 30 osób, czyli full klub klan, nie? I też będą podwyższane pucharki na 10 koła, 10, 12 500, 15, mniej więcej tak po 1000, 2500 pucharków będą podwyższone. No nie? B na pewno zablokujemy. Dobra, słuchajcie mnie, jak zawsze na początku live'a sprawdzam, dobra. W ogóle udało się, widzowie, niestety go nie nagrałem, ale udało mi się, kupiłem skina do Colta. Tak, tego skina zbierałem gemy na niego i na innych. Ale niestety Poco jest za 3 zł, czyli 2,99. I właśnie nie wiem, czemu oni akurat tak to zrobili, ale trudno, zbieram na niego, ale palicho. Chociaż mam te trzy inne, około 4 takie. Z 4. Bo dwa do Karla, jeden do Gina, kurde, zabił mnie, i jeden do Colta.
Więc jeszcze zrobię, a nie, jednak nie. Bo Brock deda. Angel jakby zabił Rico, to ma teoretycznie szansę. Ale jak on ma ten gadżet, że jak na niego wskoczy, to on może się odepchnąć, nie? Więc też jakieś tam szanse są. W ogóle napiszcie, czy wolicie Brawl Starsa, czy Fortnite, a po prostu napiszcie, żebym wiedział, nie? No i wiadomo, zabili go. Mam jeszcze drugą. Boom. W ogóle napiszcie, czy dropnęliście jakieś już skiny do tego, z tego eventu. Ja już dropnąłem <laughs> w ogóle tego Mortisa. No nie, naprawdę, Mortisa dropnąłem, za chwilę wam pokażę. Mortisa dzisiaj dropnąłem Koletkę i dropnąłem jeszcze Bulla i chyba póki co tyle. Nie wiem, nie pamiętam. Brawo, Brock. I ostatnia rundka i może będziemy mieć mitkę, a może nie. Nie wiem. Udambiaj, no i nas zabije dwóch, a jednak nie. Esik. Udambiaj, dobra, dead. Hi, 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 S. Dobra. Zabić go, zabić go. Dawaj. Nie, dawaj go. Nie, my jesteśmy dziwni, nie? My jesteśmy dziwni. Tak bliziutko było, żeby go zabić, a my go nie zabiliśmy jeszcze. Ej, pomóż. O, i przegramy to, nie? No. Kurde. <laughs> Minus 69, nie? Wspaniała liczba, nie? Dobra. Gramy, nie przedłużamy. Ja nie mogę, mi się jeszcze kakao wywaliło. Dobra. Mamy nakładki na paluszki oczywiście. Zapomniałem je założyć. Ostatnio zakupiłem na AliExpress, polecam. Dobra jakość, fajne są do grania, ręce ci się pocą, to i tak nic nie zmienia, bo masz te nakładki na sobie, więc polecam 5 zł, jak jesteś nowym klientem. Więc co, jak chcesz sobie kupić nakładki, to wejdź sobie tam, możesz sobie również kupić kabelek do iPhone'a. Ja sobie kupiłem z przejściówka kabelek z iPhone na słuchawki.
Więc zapraszam bardzo na AliExpress, bo jak jesteście właśnie nowym klientem, to dostaniecie za pół ceny około, jest taka zniżka, tam nie wiem, czy za pół ceny, ale jest taka zniżka na pierwsze zamówienie. No nie, na przykład. Więc myślę, że też to jest fajna sprawa jednak. Dobra. Już tylko sobie zamknę pudełeczko z tym. No. No, jeszcze nie zdążyłam. Nie jestem świetny. Zbambej, zabijcie dobrze. Tego Broka trzeba zabić, bo on ma te wszystkie cubiki. Teraz też ma mało HP, więc to też nie. I właśnie, tutaj tak pójdę i nie będą o mnie pamiętać. Nie ma mnie, nie ma mnie, nie, nie kampię tu, nie, chill. Ja tu nie kampię. No nie gadaj, że oni nie idą do góry. Nie. Nie. Nie, to było najgorsze. I teraz spadam z rangi, ja nie mogę. Dobra. Ja sobie zagram jednak normalną zadymkę i sobie powybijam Colta. A właśnie, czekaj, czekaj. Ten i dobra, kolcik. Gramy kolcikiem oczywiście. Dwóch piratów. No się ty Mortisia. Dobra, jeden shot masz. Nie, no i zmarnowałem ulta, nie, jestem świetny. Jest Bambi.
Zbambiaj. <laughs> Po co mnie przyciągasz? Dobrze. No ja sobie jeszcze mur rozwaliłem. Trzymaj. No nie, no. Mortis! No jeszcze jak Mortisen użyje przeciwnej hiperki, to już w ogóle będziemy. Dobrze. No i wygrana, dobra. Mortis hiperki nawet nie użył, więc S. S, S, S. YouTube Pipito. Kurde, ile on ma puch. W dupę. I ja nie mogę. I on zaczął w tym samym roku co ja. Ten też? Dobra. A ten? Czemu ten ma 1000? O nie, w sumie to nie jest aż tak dużo. Ja miałem na Bibi 1054 chyba. Albo 1000. Czekajcie, patrzcie. Bibi, patrzcie. O. W najwyższym sezonie to było 1001, ale tak to patrzcie, na 1155. Na Dynamike miałem 1087, na Colcie 1055. Na Bull miałem tyle, ale... A, jeszcze na Gale'u miałem, bo Gale to w ogóle był mój pierwszy max tier, nie? O, tu 1064 miałem. Zbambij Dynamike. Jeszcze mnie nie trafił, ale... No, świetnie. Dobrze, Mortis. Dobrze. No, dobry jest, dobry. Żebym se poszedł.
Ja nie mogę, typo. Typie. Czekajcie. O, dobra. Dobra. Ale, no i zabił go, nie? Bratek się idealnie do mnie wybombił. No, nie, no nie wytrzymam. Hiperka i z dwa razy walnę i mam ulta. No. Ja, ale se zrobił. Jakbym miał ulta, dawaj, trafię. Nie! Ta gra mnie nie lubi. Ora, potwierdzam, gra mnie nie lubi, zgłaszam to. Przecież stanęło idealnie na linii, o. No jeszcze mi łapkę w dół daje, no weź go, bo nie mogą z nami wygrać, ten głupi pachołek mi przecież. Mortis, co ci mówiłem? Okej. No mniej niż ja. A on też ma tego kolta, co ja sobie wziąłem. Dobra. Widać, że to jest początkujący, chociaż rok temu. No, początkujący. Ja zacząłem 4 lata temu. Dostał. To by jakby tam... No walnij tam ulta do środka. Dobrze. No i Piperka ze mną nie wygra, nie? Dobrze. Nie. No nie! Czemu wzięłaś tą piłkę? Ładuj ulta, dobrze, hiper ult, brawo. Rozbombiłaś ich, naszczelaj. S? O, strzeliłaś? Halo, Bibi. Dobrze. Nie dawała żadnych znaków życia, musiałem się zapytać halo, nie? Taka prawda. Dobra. Cały czas jestem na 297, a 305 pomiędzy pucharków. Chłopa mastera, no ja nie wytrzymam.
Ale może ma mastera, był kierowany i nie umie grać. To też jest drugie rozwiązanie. Szczelisz. Mortis. Kurde. Ja bym jeszcze zabił tą Piperkę, ale trochę pod kątem walnąłem, więc powinno rozwalić te cztery skrzynki, rozwaliły tylko dwie. Czyli te, ale po ich stronie będą... No. U nich jedynym rozwiązaniem, żeby ktoś rozwalił nam ten... Jak to się nazywa? No i on jeszcze gadżet użyła, żeby rozwalić nam ten murek, ten, no nie. U nich jest tylko Piperka, u nas jestem ja. Ja nie umiem Coltem grać. No nie no. Ja bym w tamtej rundzie tak z daleka trafiał. I ona ma 297, nie? No. Mówiłem. Jesteśmy pomiędzy tymi dwoma liczbami. Colt, TTM Lord. A ja jestem Ity Crash. A Ity jest prawdziwe, a u ciebie TTM nie myślę. <laughs> Obaj mieliśmy ten sam pomysł, nie? Normalnie jaki fart. Teraz już nie fart, bo nam szczelili. Zombiaj. No nie. Ale jakbyście chcieli wiedzieć, to tym właśnie tą Bea, tym kotem, tym kotkiem, kotem, nie? Zależy kto jak mówi. I się najlepiej gra, bo je tak, widzicie, tak lekko podkręca i lepiej będzie jej trafiać graczy, nie? I dlatego ja też tak właśnie wbiłem B na 1000, bo też mam właśnie B na 1000. Szczelisz. Ale nie tak! Dobra, nie pytam jako UPO jest ona bardzo, bo nie chce mi się myśleć na tej IQ, ale w sumie nie muszę myśleć, bo ona przecież ma 0, no to po co myśleć, nie? Dobra, siema. W ogóle niedawno miałem staty 12-2 na zadymie Coltem. I 9-3 chyba. Jeszcze innym razem. Więc no. I Colt normalnie ma to samo IQ co ja. Rozwala te pachoły i to, nie?
Dawaj, strzelisz. Dobrze. Jakby nie strzeliła, to ona jest odklejona. W sumie i tak ta odklejona to jest w przeciwnym drużynie Colt jest odklejony. Ale w naszej drużynie też jest odklejona. Znaczy odklejona, w sensie, że jest odklejona i klej trzeba kupić na komunie. No nie. Dawaj, strzelisz. Ha, jest. Skibidi. 1008, dobra. Teraz jak wygramy, to będziemy poziom wyżej, a jak nie, no to nie. W sensie, że w karnecie. W karnecie wali pucharów, nie. Macelinho, legenda, kieła ma i ładne ma staty. Nie wiem, co to ma znaczyć. Albo wiem tylko jedną rzecz. Na legendzie był kierowany. Na tym evencie, co teraz ma tego kieła, mama mu kupywała gemy, a Macelinho se kupił za 5 zł na stronie. No i mamy rozwiązanie. Jak ktoś się jeszcze ze mną zgadza, to <laughs> może napisać, że tak. Nie! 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 Dawaj! Jest! Ja już myślałem, że to ja jestem dziwny jakiś. W sumie jestem, bo nie trafiłem za pierwszym. Więc i tak nic to nie zmienia, że nie jestem. Dobrze. Ten Mortis mnie wykierował. Dzięki. 1017. Co to był za fang? Mówiłem. Macelinho se kupił, jest 2. I może mi tylko dwójkę ma. Ej, nie wiem tak szczerze, ale dobra. Mortis mnie wykierował, 1155 ma. A ten... Uj! Damn! Ja w ogóle patrzcie, kogo mam znajomych. Dobra, ten ma... Patrzcie, kogo mam znajomych, kto jest na live. Patrzcie to. Tori ma teraz live'a, nie? I patrzcie, to jestem prawdziwy. Ma Astera, ma Franka, 66 koła puch, prawie 67. I ma jedną rankę 35, a ja oglądam jego filmik i mówił, że wbił ją na Gale'u, no bo wbił ją na Gale'u. Ma nawet go na maksymalnej, ale ma go zminusowanego pewnie. No ma. I on ma w ogóle tego skina do Gale'a, tego takiego OG, a Franka już wbił na maksymalną. No to brawo.
W ogóle jakby ktoś chciał wiedzieć, co jem, to jest to kakao w proszku. Mega dobre, polecam. Ale fart. Ja bym tak szczerze powiedział, że on by strzelił, nie? Ej! Dobra, dobrze. W ogóle to jest ostatni live przed szkołą i w tym miesiącu i wiem, niestety szkoła się zaczyna. Niestety. Znaczy, wiadomo, szkoła też jest potrzebna do życia, ale nie wszystkie dzieci lubią szkołę chyba. Ale co zrobił? Dawaj, wbombisz ból, proszę. No nie, no nie, nie chce mi się. Znaczy grać mi się chce, ale nie chce mi się patrzeć na swoich teammateów, którzy nie umieją obronić i normalnie latają byle gdzie, jak trzeba to nie obronią, bo są normalnie centymetry od piłki. No nie. Trzymaj. No hiperkę walną i zadałeś, ale ty jesteś bombik. Przecież ja nawet od tika nie... Dobra, cofam słowa. Oni użyli hiperkę w tym samym czasie, bo oni to wiedzieli, oni wiedzieli, nie? Dobra. Ból już ma gadżet włączony na ulta z hiperką. Ej, złambiaj, złambiaj. No i zadał. Hiperkę miał włączoną. Życie. Za chwilę będę kończył live'a, bo zrobiłem sobie tak na chwilę. Jeżeli ktoś by chciał, to mogę zrobić z Fortnite'a live'a. Jeżeli ktoś by chciał, a kto ogląda. Więc można napisać. Bombiej. No i przegraliśmy. Kurde. No teraz chyba będę kończył, nie? Ale co oni byli? Jak będzie miał 1200 chociaż jeden, to... Ej, fajny ten Leon tak.